Witajcie na moim kanale. Witam Was dzisiaj bardzo bielutko. Czy też u Was tak samo jak u mnie jest bielutko na dworze, jest dziesięciocentymetrowy buk, jest przepięknie. Poranek nas dzisiaj przywitał piękną zimą. Ja do Was przychodzę z takim, z takim małym zamówieniem, ale jeszcze z przypominajką, że teraz mamy bardzo fajne rabaty. Od dwudziestego pierwszego na makijaż i pielęgnacji są super, super ceny. Także nic, tylko korzystać. Ja to oczywiście swoje ogłoszenie ślę do tych osób, które nie mają swojej karty rabatowej. Na dole będzie link, będzie można się zapisać, bo nawet oni mają dodatkowe cztery, chyba pięć procent dodatkowego rabatu jako nowi klienci. A jeszcze co mnie bardzo, bardzo urzekło, zobaczcie, tutaj jest bardzo fajna oferta. Ona już w sumie jest bardzo dobra, tak, bo mamy po pięćdziesiąt sześć i po dwadzieścia złotych przy drugiej sztuce ceny na serum. A jeszcze zauważcie, że jak dostaniecie te dodatkowe rabaty, cóż to będzie za piękna cena. Takiej ceny jeszcze nie było na pewno. Także korzystajcie. Także jeszcze przypominam raz, na dole link do zapisania jest. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś problemy, oczywiście można do mnie przez Messenger, przez telefon. Na pewno, od, jeżeli nie od razu odbiorę, bo mogę być na przykład zajęta, ale na pewno później odzwaniam i wszystko, wszystko Wam wytłumaczę. Ja tutaj też z takim małym zamówieniem do Was przychodzę, bo tak, skorzystałam z tej takiej oferty, która była i oczywiście ona jest do końca miesiąca. Po obniżonej cenie dla konsultantów wszystkich można kupić jeden zestaw tej wody Christian Lacroix, które będą pokażą się w grudniu. Także ja już to wykorzystałam, co prawda jest nie dla mnie, dla mojej klientki, ale zobaczcie, u mnie już w rękach coś takiego jest. Przy okazji tak, tą wodę żeśmy na ostatnim filmiku otwierali z próbki, więc chcę Wam powiedzieć, bo tak, o ile od razu żeśmy mogli obcenić zapach, o tyle długość zapachu właśnie sprawdziłam, więc on od rana do wieczora był wyczuwalny, a wręcz na ubraniach, miałam sweterek na sobie tego dnia, bardzo długo wyczuwalny, bym powiedziała, że nawet jak potem do, do kosza z, brudną, z brudnymi ubraniami włożyłam, to jak wyciągałam do prania, to cały czas czułam ten zapach, także zapach nie jest męczący, nie jest duszący, nie jest bardzo mocny. To dla tych, którzy bardziej lubią takie delikatne, subtelne zapachy, nie duszące, nie takie męczące. Tak, a teraz zobaczcie, dostałam jeszcze drugą próbkę, której wcześniej nie miałam, bo już Wam mówiłam, że do tych zapachów lak dokładali, tak, te próbki, ale w tym momencie mm, dopiero mi tutaj ten lak Dołożyli do tej paczki. Oczywiście lak powędrował do klientki, więc może przy okazji ja sobie sprawdzę ten zapach. Klasycznie o tak go nałożę. To, to jest męski zapach. No, bardzo ładny, bardzo ładny. I tak zobaczymy tutaj sobie, co w tym zapachu jest męskim. Jest intensywne ciepło imbiru, wyrafirowana elegancja lawendy, wyraziste nuty drzewa cedrowego. I zobaczmy. No, mi się zdaje, że bardzo ładny jest ten zapach. Nie jest ciężki, taki bardzo, bardzo elegancki. Ja sobie wyobrażam, jeżeli patrzę na ten zapach bardzo eleganckiego pana w garniturze, w pięknej koszuli, z krawatem. E, także e, bardzo ładny, bardzo ładny, ciekawy zapach. Także zachęcam. E, tutaj mam przed sobą katalog z grudnia, więc w katalogu grudniowym będą te zapachy, tak? Będą te zapachy do wykorzystania. A nawet z tego co wiem, chyba przy zakupie dwóch dowolnych wód będzie do odebrania nawet zegarek. Zegarek będzie chyba gratis. Tak, zegarek za złotówkę. Zegarek będzie można otrzymać za złotówkę, także w sumie bardzo fajna promocja. Zegarek bardzo elegancki. Tak. No zobaczymy w rzeczywistości, bo wiadomo, to jest tylko obrazek w katalogu. Także naprawdę bardzo ciekawe. Bym powiedziała, że ten męski ciekawszy od damskiego. Mm, fajny, bardzo fajny. Ale jeszcze wróćmy tak do mojego zamówienia, że oprócz tych dwóch wód, które mogłam zakupić po obniżonej cenie, ja sobie zamówiłam, też nie sobie, tylko klientom. I moje klientki bardzo się spodobały piżamki, więc tak, jedna piżamka o taka trzyczęściowa, to jest rozmiar L, L, L. Już Wam pokazuję, śliczna. Bardzo fajne, fajne kolory i ona ma tutaj, zobaczcie, trzy części. Ma tutaj tak, taką koszulkę na ramionczkach, bluzeczkę i do tego spodnie. Spodnie bardzo fajne. Spodnie z tymi szerokimi nogawkami, niezwężane, także bardzo takie eleganckie, teraz modne. Proste spodnie, czyli taka elegancka piżamka. I tą piżamkę zaraz Wam powiem, bo gdzieś sobie tu zaznaczyłam.
Trzyczęściową można było tak w Fokusie. To była, to była piżamka z Fokusa, to tutaj moja klientka taki od czasu do czasu takie promocje udostępniam. I druga piżamka to już jest z katalogu listopadowego. Też bardzo fajna, bo kolorki proszę bardzo. Jest to z długim rękawem, tamta była z krótkim. Z długim rękawem, tak, z takim pięknym emblematem, śliczna. Bardzo fajny kolorek, przyjemny. Ostatnio dość modny. Te fiolety są. I tutaj też są nogawki szersze. Ładna, bardzo fajne. Zobaczcie, ładne. Też z elegancką nogawką. Kolorowe spodnie. Także eleganckie piżamki. I te piżamki lecą do moich klientów, klientek. Także bardzo, bardzo. Jedna taki z L K, a ta druga chyba, druga pani X L zamówiła. Także takie dwie piżamki. I jeszcze Wam powiem, zobaczcie, pomalowałam sobie specjalnie dla Was paznokcie, bo wcześniej miałam, zamówiłam te lakiery do paznokci, te jaśniejsze. Tak, bo w przedsprzedaży dla, w przedsprzedaży dla konsultantów można zamówić sobie lakiery, które będą w katalogu grudniowym. Więc ten najjaśniejszy żeśmy już oglądali, Maniqueen, a teraz zamówiłam jeszcze te dwa. Tego grafitowego nie, nie zamawiałam, bo jakiś mi się bardzo ciemny wydaje. Zamówiłam tak. Majestic, Majestic, Majestic Magnetic i to jest ten taki i nawet go specjalnie pomalowałam sobie paznokciem. No dość ciemny. Myślałam, że on będzie, tak się wydawał, taki fioletowo, szaro, różowy i myślałam, że taki będzie ten, no ale dość, dość e, ciemny, tak na paznokciach wygląda. Tak ładnie, elegancko. Co prawda teraz te fiolety są e, modne, tak? W tej chwili ostatnio wracają do nas fiolety, chociaż kiedyś, pamiętam, były modne fiolety. Ja miałam piękną fioletową sukienkę. Kiedyś, no pamiętam te czasy. I tutaj te drugie to jest Midnight, Midnight Sapphire. Tak, Midnight, Mid, Midnight Sapphire. Taki kolorek, tego nie malowałam, mniej więc taki bliżej coś z szafirem będzie. Chociaż poczekajcie, zaraz tutaj sobie na tym fioletowym, ale mi się zdaje, że on też będzie taki dość ciemny. Tak, on bardziej, bardziej jest, nie wiem, czy mi się to tak ładnie udało. On bardziej jest taki szafirowy. No oczywiście ja się już wymazałam.
No nic, potem będę ścierać. On bardziej jest taki, widzicie, w porównaniu ten jest bardziej fiolet, ten w szafir będzie tak, jak piszę. Także tak, byłam ciekawa właśnie tych kolorów, ale widzicie, te są już dość ciemne i tego grafi-, na ten grafitowy się nie zdecydowałam, bo ja wolę raczej no, takie jaśniejsze kolory, tak? Bo nawet jak sukienka jest jakaś ciemna, wieczorowa, to mi się zdaje, że to tak strasznie będzie ponuro to wszystko wyglądało. Także chyba to wszystko, co dla Was przygotowałam w tej chwili. Do... I oczywiście jeszcze raz bardzo zachęcam Was do zapisywania się do Avon, dlatego że mamy bardzo fajne promocje. Tak, no ten Black Friday udał się Avonowi, no tutaj niektóre te oferty to są rzeczywiście sztosowe, jak na przykład na te, co tutaj troszkę powiedzieć, na te sera, bardzo dobre ceny. Z tego co zauważyłam, a żele, żele wychodzą w przecudownych cenach, no już dawno, dawno, ja nie wiem czy nie z parę lat temu taka cena była, także bardzo dobre ceny wychodzą. Z tego co zauważyłam, właśnie te sera, kremy, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Także bardzo, bardzo, bardzo zapraszam do siebie, do mojej grupy. Także do usłyszenia. Pa!